Siemanko, Johnny z tej strony. Mamy nowy odcinek. W sumie to ostatni przed zawodami. Auto jest prawie gotowe. Jeszcze muszę zaraz zrobić kilka rzeczy, zaraz wam pokażę. Dzisiaj jest ogólnie dzień wyjazdu. Jestem zmęczony. Auto jest prawie gotowe, jeszcze parę drobnostek pokażę wam teraz. Tak. Przód poskładany. W sumie to jeszcze nie byłem na przejażdżce próbnej, zaraz poskładam. Muszę poskładać tutaj próg. Jest zakonserwowane, jest pryśnięte lakierem, żeby nie zardzewiało na zawodach ewentualnie, jak deszcz będzie leciał czy gdzieś. Środka nie składam, bo i tak jadę w klasie Pro. No, w środku jeszcze zostało zakonserwować, ale to już po zawodach będę robić. Tak, tu muszę zderzak jeszcze przymocować. Pestka już jest ładnie wprasowana. Hamulce zrobione. Przewody, klocki ręczne, linki ręcznego. Cały zawias założony. Próg został, zderzak został. Jakaś tam osłonka, zaraz wam pokażę. Tył poskładany. Pięknie, pięknie. A będą kurwa patrzeć z zazdrością, będą patrzeć z zazdrością. Dobra, lecimy do góry. Tak to z dołu się prezentuje. W sumie nie za dużo widać. Poliuretany pozakładane. No tu jeszcze muszę osłonę dokręcić, bo tylko jest przyczepiona. Oleje pozalewane w skrzyni w dyfrze. Poskładam i pojedziemy się przejechać. Tam jeszcze klapka w lewo też. Dobra. Zmontuję to tam i jedziemy się karnąć. Tak właśnie, auto już jest gotowe. Zaraz jedziemy na przejażdżkę. No do z przodu się za wiele nie zmieniło. Tył póki co wygląda tak. Musi tak zostać na razie. Zaraz wyjazd. Trzeba się jeszcze spakować. No jest lekko poszerzony. Wcześniej tarło. Tylna opona tak na styk było. Jest naprawdę kozacko. Ciekawe, czy klapa się otwarła. Tak, to fajnie. Dobra, tak jak już wam mówiłem, auto jest gotowe. Jedziemy się przejechać najpierw na myjnię, bo jest strasznie ujebane. I co, i tyle.
Rozleciało się chyba znowu, ty. Słyszysz?
No.
Ja pierdolę.
Sły, słychać to.
Która jest godzina? dwunasta.
Tak. A to czemu, czemu to by się rozleciało?
Nie wiem.
Też nie wiem.
To nie jest sens, nie?
Słychać jak napierdala. Aha, one tak się mają.
Wszystkie dźwięki zostały.
Tak, nic się nie zmieniło.
Kurwa, czuć tą skrzynię, co? Czy, czy ja mam tylko efekt placebo?
W sensie, że jak że czuć?
Że krótka.
No jest dosyć krótka, nie?
Czekaj, ja zobaczę, czy to na pewno to wypadło i dalej i tak napierdala. Bo jak nie, to nie wiem.
No i leży. Wstaje. Pewnie tam. Oby to było to, bo to może być amortyzator, a wtedy to już nie będzie kolorowo.
No nie wiem, jest kurwa to skrzywione, nie? Ale to nie trzyma tak jak ma. Pewnie ta guma się wyjebała. I teraz...
W sensie, że jest luźne.
Tak, no bo wiesz, stabilizator i on... On to naciąga, nie? A ta guma chyba już jest wyjebana. Trzymać trzyma. Kurwa, ale tam z tyłu wszystko oczyściłem. Czyli jeszcze tam gdzieś musi...
Nie wiem, z tyłu są takie dziwne dźwięki, że to są tak.
No bo to teraz nic nie ma z tyłu, nie?
No też, też, wiem, wiem.
U. Synek.
Chyba. Dziadek chyba... Chyba mu się spodobało. Już taki dziadek ma.
Tak, to jest na pewno stabilizator robiony.
Jezus.
Ciekawe. Ale dziwnie to teraz jest inny ten dźwięk niż wczoraj, nie?
Ten z tyłu?
No.
Zupełnie inny. Bo wczoraj... Bo tak to blaszka tarła.
Tak.
Nie rób tak lepiej, bo kurwa się całkiem rozpadnie, stary.
No nie wiem, zastanawiałem się, czy to nie czasami od ręcznego.
A da radę to tak na licznik włożyć? W sensie wiesz, tak, żeby licznik było widać?
Nie.
No wiesz, tak przechyl to tak do mnie czy coś? Idzie?
No ale to mam tak wtedy.
O, średnio, nie?
No, średnio. Mówię tak mierzę, że...
<laughs>
O, jedziemy.
Ale to zaraz na autostradzie zobaczymy, jak nie będę tutaj tyle szalał. Na autostradzie zresztą też nie. Kurwa, łącznik z nawigatorem. A ma, masz już internet w telefonie?
Tak.
Weź na...
Ale nie będę wyszukiwał.
Czemu?
No bo mi się żygać będzie chciało.
A, daj no mi twój telefon. Zamknięte. Co zrobię? Ale przycisk tym jeepem.
Kurwa, chyba coraz bardziej tam coś z tyłu, co?
Coś trze.
Myślisz, że to dobry objaw? Nie?
Żadne tarcie nie jest dobrym objawem, nie? Ale myślę, że nie jest to nic poważnego. W sensie, co ci się może stać? No nic ci się... Bo to nie jest od zawieszenia, to jest od... Coś trze o coś, albo... No chyba, że łożysko. <laughs>
Ale cicho, skrzynia jest cichutka, co?
Kurwa, nie słychać jej w ogóle. A nie jest taka krótka.
No nie, bo ona nie jest o wiele mega dłuższa, krótsza, nie? Ona teraz na odcince powinna mieć dwieście trzydzieści chyba, czy jakoś tak. A wcześniej miałem dwieście osiemdziesiąt.
Gdzie my idziemy w ogóle?
Zawrócimy i na autostradkę.
Ty, ty chcesz zawracać? Na tam. Czemu?
Czy na lewy pas.
Się nie wiem.
Coś śmierdzi, nie?
Coś się... Coś się metal topi. Trze się. Gorąco się robi coś. Z metalu to jest. Coś się trze metalowego.
Myślisz?
No. Taki, taki zapach jest.
Nie olej?
Nie. A może olej, no chuj wie. W sumie tam był olej, nie? Coś tam roz...
No nie jest za ciekawie. Z tą zbieżnością.
Hamulec?
Widziałeś?
A...
Coś urwało.
Tak.
Jak? Będzie jechać? Na, na torze? Czy nie za bardzo?
Nie, no musi, musi, no kurwa. Ciekawe jak tam to hamowanie będzie z tą zbieżnością na tej prostej.
Nie wiem.
A to spoko, możesz bez hydro normalnie już do boka się składać. <laughs>
<laughs> Nie no, wolałbym nigdzie tam bokiem nie latać.
No byłoby na pewno szybciej.
Szybciej. Ciekawe, jak to będzie wyglądać.
Na pewno widać jak przyspiesza i widać jak hamuje.
Ta?
Tak, bo ja trzymam to rękoma, to
<laughs>
jakby to było na sztywno, to by było inaczej. Ja dzisiaj tu wylatywałem.
Co?
Ja dzisiaj już wcześniej wylatywałem.
O, zbiera się w chuj szybciej.
Kurwa, już dwieście dwadzieścia było.
Ale coś te moje obliczenia chyba źle coś wyszło. Bo miałem prawie dwieście trzydzieści, a jeszcze było z sześć i pół tysiąca, ja nawet nie wiem.
Nie, bo jeszcze jest... Ja nie widziałem ile było, ale... Ale jeszcze by mogło ciągnąć. Bo ty mówisz, że i do ilu? Do dwustu dwudziestu?
dwieście trzydzieści było.
Mówiłeś.
Co wiadę jeszcze zaraz na chyba zobaczę, nie? Tak z grubsza tylko. Za dużo się już nic nie <laughs> zrobi, ale jak coś, coś wpadnie w oko, to to będzie szło zrobić chyba na szybko, co? Zobaczę zaraz ten kurwa stabilizator, bo to mnie niepokoi. Znaczy niepokoi. Wiem co jest przynajmniej, nie? <laughs> Lepiej wiedzieć niż nie wiedzieć co jest, a stabilizator to no będzie trochę...
To jest...
On się trzyma, tylko musi być ta guma już wyjebana i on opiera gdzieś w tej tulei na pewno i dlatego są te stuki.
No, no, no.
A stabilizator mocno tak drży na, wiesz, na, na dziurach to on tak w dziurach zakrętach.
Jaki stały napęd Quattro pasuje do tego, do A trójki?
Stały?
Tak.
Żaden. W sensie są może jakieś tam
A, a, a Haldex? Znaczy ten, Torsen?
no torsen, ale może wzdłużnie torsen.
Czyli musiałbym...
Musiałbyś silnik, musiałbyś wszystko <laughs> przerobić.
No tak. Wszystko. <laughs>
Jest, jest jeden taki, jest jedna S trójka osiem P z R trzydzieści dwa turbo i jest też na torsenie zrobiona, jest przerobione.
Tu buda by została.
Normalnie ma silnik wzdłuż.
Znaczy ja myślałem o L, nie? W sensie o S C.
No, no, no. Ale myślę, że to
Nie, to jest głupie.
na pewno to jest do zrobienia, ale to jest bez sensu.
Ale to jest, to jest bez sensu, to jest tak głupie.
<laughs> Ale się cieszę w chuj, stary. Dawno tym autem nie jeździłem, nie?
Na, na pewno sprawia dużo frajdy.
O!
Ale jest grzit?
Ten co zajebał, co zgrzyta. Ty!
Co?
No zaraz zobaczysz.
Co?
A nie, no to jedź.
Uhu.
Odważnie. No nie, to pewnie nam przywiało te papiery.
A, faktycznie coś tam widzę. Dobra, to tyle w tym odcinku. Idę, idę zobaczyć, co tam jeszcze jest, co tam szlifuje, co tam drze, co tam trzaska. I będziemy się widzieć w następnym odcinku. Już dzisiaj wjeżdżamy do Kamienia, na tor, na Hot Hatch Cup. Dzięki, cześć.